No właśnie ja mojego też nie ten. O, jest. Nie, to nie jest mój koń.
Move, bitch, get out the way, get out the way, bitch, get out the
Ej, to był mój koń. Gościu ukradł mi konia, czaisz to?
We're burning up. We might as well be lovers on the sun. We might as well be lovers on the sun. We might as well be lovers on the sun.
So I heard you was a proper bastard between you and other bastards. That you were efficient,
Niezłe z ciebie ziółko.
things done and for a fair price.
Który zna inne niezłe ziółka.
Good.
Na przykład tymianek.
Because let me be clear, I'm the biggest bastard you're ever gonna meet. Name's Lance. Mess with me, and you'll be begging me to kill you. But you right by me, I'll have a few things for you. Okay, let's put you to the test. Here's this
Skąd ten deszcz?
killer. His name is Ace Burns.
Z nieba, głupi jesteś?
It's crime. Crime is my business. If you care, he killed a rich man in a card game down Saint Denis last month. Fled up here. Usual nonsense. But I've been paid to kill him, so I'm paying you to do it for me. If you care. But I'm hoping you're the kind of realist that knows I cannot fool you. Those are the kind of people who get things done in this world. Anyway, go find him. He's up somewhere near Two Crows, and put a bullet in the bastard's head. I'm usually here if you're looking for more work.
A który łeb?
No i przestań, twoja postać nadal wygląda, jakby ledwo się utrzymywała w pionie i tylko skupiała się tylko na tym, żeby nie upaść. Nie wie, co się wokół niej dzieje, nie wie, co do niej mówią, tylko wiesz, trzymać równowagę.
No i dobra. No bo tak jest.
Ej, dlaczego on nas prowadzi to przez środek jeziora?
Nie trzeba. Lol. Ale burza i niebo i pioruny. A, mamo!
To jest prawdziwy tajfun.
Fajfus?
Co? <laughs>
<laughs>
O, 10 minut na wykonanie zadania, niezły czad. O Boże, ile tu jest celi.
O nie, czyjś koń dostał. <laughs>
Gonię, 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 gonię. Gdzie uciekasz, Czy zabiłam konia? Ups!
Mateusza?
Nie, tego NPC.
<laughs> Pewnie swojego. <laughs>
Nie, mój przeżył.
Uuu.
Koleś jeden zwiewa.
Gdzie?
A, okej, brawo. Nie, ktoś zdjął. Nie wiem, które z was. Ty, Mika No to zdjęłaś go, to brawo.
No ja zdjęłam. Dwóch zdjęłam, co zaczęli spierdalać. Jeden spierdalał na koniu. Wszyscy.
Mika zaszalała.
Hurra, $1,99.
Who can say where the road goes?
What the fuck?
<laughs> O nie, co tam się stało? O nie, nie w konika.
Leciałam na kogoś!
A co to był za... Ale to też był jakiś ten NPC.
Oni teraz do nas latają i strzelają do nas.
No właśnie nie wiem, skąd oni się biorą. Ej, kto do mnie strzela znowu? Ja pierniczę, z tyłu jakiś gościu jeszcze jest.
Zestrzelił mnie.
Ała, mnie też.
Na hita mnie wziął.
Nie, mnie na kilka, ale chciałem go zabić nożem.
Na kilka hitów cię wziął? Cześć, gdzie jest ten gościu?
Ale chciałem go zabić nożem.
On gdzieś pobiegł w ogóle.
A nie pomożesz mi?
Nie no, pomagam. Tutaj...
Ginę!
A, już zginęłaś. Ej, co się stało?
Dzięki.
<laughs> Z ciebie też zabili.
Kurde, przebiegł obok mnie.
W ogóle to było dziwne.
I mnie olał kompletnie.
Oj, dobra, nie przeżywaj. <laughs> Jeszcze nie raz.
I poleciał do Matiego, no kurde.
Ej, no bo on tak jakoś się rzucał w oczy.
Aha.
On tak leżał po środku, a ty byłaś pod jakimś głazem. Ej, no ale w końcu zaliczyliśmy to zadanie, czy nie?
Przebiegłeś praktycznie po mnie.
Zrobiliśmy normalnie.
Gdzie jest mój kucyk? Tutaj. Kucyk. Aha, no tak, dostaliśmy tam $1,99 za to, no tak.
Dzień dobry. Tylko po zwłoki.
Te kwiaty są trujące, Mateusz.
Zjadłem. Nic mi się nie stało.
Nie, ja jak zjadłem te pomarańczowe, to się zżygałem.
Tu mamy najbliżej Strangera.
No! Dobrze się bawisz?
Tak.
Ui! O nie! <laughs> A.
Nie!
Koń mi utknął.
Koń! Mika!
Tak?
Pomóż. Ła!
<laughs> No.
Ja twojego raz ocuciłem.
Ale twojego nie mogłam ostatnio, czekaj. Już próbowałam.
Ale jak to jest, że wasze konie cały
Nie mogłam.
Zginął.
czas...
Za późno, sorry, Mati.
Jak to jest, że wasze konie cały czas giną, a mój spada z wysokości cały czas i jakoś jest okej?
Próbowałam.
Chodź, możesz wsiąść albo do mnie, gdzie tam chcesz.
Siadaj na mojego.
Zjadłem grzyba.
Właśnie na koń cieciu, a nie grzybki w
Właśnie, nie mamy czasu na ten hot shit.
O, kruki się zbierają nad twoim koniem.
O nie, to smutne.
Co? Jakie kruki?
No przed chwilą widziałam, jeden przyleciał, ale się spłoszył. Tam następny latają.
Ty masz jakąś cutscenkę czy coś? Czy co ty robisz?
Nie, teraz gadamy z nimi. Nie słyszysz?
No, nie.
Nie.
Potrzebujesz smalu? Szmalu, co? Tak.
Here it is.
I teraz scenka jest.
See,
No dobrze,
O.
promised I'd take care of this one, only <laughs> well, I'm more suited to clerking work.
Teraz dopiero.
bo jakiś dialog na początku prowadzi i dopiero po chwili może się zgodzić.
Somewhere in Gaptooth Ridge, some ranchers have got some money together, paid me to kill it.
Okej, fajnie, że strzela we mnie ten gościu, którego przed chwilą zabiłeś.
You can get me some proof that it's dead. How's that sound? Okay, somewhere in Gaptooth Ridge, right? Don't let it get the jump on you.
Oj, to nie mój.
Wio!
Gdzie on jest?
No właśnie, ja mojego też nie ten... O, jest. Nie, to nie jest mój koń. Ej, to był mój koń, gościu ukradł mi konia, czaisz to? Znaczy, chciał, no bo go z niego zrzuciłem, ale w ogóle jaka akcja. Dobra, i co on chciał? Mamy upolować mu wilka, tak?
Tak.
Mhm.
Aha, aktywuj sokole oko. Dobra. Zacznij tropić wilk. Mhm.
No jest.
O, sprawdź źródło hałasu, co to jest?
Dwa. Moglibyście...
Ła! Kto mi zajechał? Ktoś mi zajechał drogę.
No, zgadnij kto. Ten gościu za nami teraz jeździ cały czas.
Nie, on nawet nie miał znacznika, to był NPC. To podniesie mi ktoś? Nie?
Ja ciebie nie widzę w ogóle.
Gdzie ty jesteś? O, dobra, widzę cię.
No już za późno. Nie, NPC mi zajechał drogę, wjechał mi prosto w konia.
Aha.
Mnie zrzucił.
A ja zabiłem tego drugiego
To nie był żaden znacznik, tak to bym zauważył.
A ja zabiłem tego
To my
Znacznik innego gracza.
gościa, w którego ty strzelałeś.
failnęliśmy tą misję, czy jak? Tak, zabił mnie.
Nie no, dalej mamy tą misję.
Bo nie widzę żadnych śladów tego wilka, ani nic, a przed chwilą były.
No bo... Znaczy ja mam teraz sprawdzić źródło hałasu, więc ten wilk chyba jest już zabity, ja nie wiem.
Może.
W tą stronę coś słyszę.
Tylko...
O, tu jest. Tu jest nie, tu jest jakiś kolor nieżywy. Nie, nie rozumiem.
Ojej. Ale ja nie słyszę żadnego hałasu, nawet żeby...
No właśnie też nie.
Zabił mnie. Znaczy leżę. Można mi podnieść. Brawo, Mika.
Już się podnoszę. Kude. No.
Nie zdążysz.
Zdążyłam.
To jest głupie, że ten czas się nie zatrzymuje, tylko leci dalej.
No tak, no masz 20 minut na zrobienie tego, nie?
Znaczy nie, chodziło mi o podnoszenie.
<clears throat> A to źródło hałasu to nie jest czasem to czerwone, te czerwone punkty na mapie, tak jak wskazuje napis?
Ale te czerwone punkty na mapie to są inni gracze.
No.
No. Ale dziwne, bo ja na mapie nawet... Aha, tu są, czekaj. Tak, faktycznie to jest jakiś ziomek. Kurde, no bo ja nie bardzo wiem, gdzie ja mam teraz, w którą stronę mam teraz iść, bo...
No też nie.
Mam wrażenie, że coś z tej strony słyszę.
Takie wystrzały? Czy to nie to?
Nie, warczenie wilka.
Aha, czekaj.
Jak odpalić zmysł.
Znaczy mam odpalone, ale ja nawet nie... Ani żadnych śladów tu nie ma, ani nic.
No daj, też nie widzę, żeby coś się błyszczało.
A ten domek? Może ten domek, czy nie?
Nie wiem.
No nie wiem, biegnę tam.
Zgubiłem dźwięk.
No nie wiem, biegnę do tego domku, zobaczymy. Chociaż wątpię, przypuszczam, że już by mi się coś załączyło. Nie, to...
Jest tam w ogóle ktoś?
Nie, właśnie nie. Tutaj jest w ogóle kuchnia, ja wziąłem sobie jakieś warzywa. Chleb. Nie wiem, nie mam pojęcia, co trzeba zrobić teraz. Jestem głupi chyba. <laughs>
Słyszę warczenie, ale do pewnego momentu.
Ja nawet jak włączam zmysł, to nie widzę żadnych tych.
Ja nie widzę, ja słyszę.
O! Zabij wilka.
O!
Aha.
Żeby...
Nie ma za co.
Dzięki. Czekaj, ale to chyba... To nie musi być ten czarny wilk?
No ja mam jakiegoś chyba czarnego.
Mam.
Nie, nie, czarny, mój drogi, leży...
Ja mam zwykłego.
Tutaj leży czarny.
Aha. A gdzie twój koń?
Tak. Tak, to był ten, no.